Witajcie, orły i asy.
W drugim odcinku TG Klasy.
Oto kolejna część układanki.
Dzisiaj zajrzymy do budowlanki.
Do budowlanki!
<laughs> Powiedzcie mi, dobra, z jakiej jesteście klasy, z jakiego profilu?
Trzecia technikum architektura krajobrazu.
A możesz coś powiedzieć o architekturze krajobrazu? Jakie tutaj macie fajne zajęcia?
Mamy mniej więcej na przykład rośliny ozdobne. Na nich uczymy się o wielu ciekawych roślinach, na przykład o berberysie czy jałowcu.
A to ja mam pytanie do koleżanki, to jak się uczycie o tych wszystkich roślinkach, nie? No to powiedz mi, jak ja bym miał ogródek, to masz jakiś patent, żeby to zrobić? Czy po prostu przyjdziesz, powyrywasz mi wszystkie rododendrony i walniesz wszędzie tuje, albo...
Akurat jestem wielbicielką rododendronów, więc na pewno rododendronów <laughs> nie wyrzuciłabym z swojego ogródka. No na pewno trzeba było spojrzeć, sprawdzić, jaka jest powierzchnia, co tam można zaprojektować.
A czy wasza szkoła ma jakąś taką dyscyplinę, której się specjalizuje, jak na przykład koszykówka, piłka nożna, czy wszystko po trochu?
Dominujecie, tak ładnie.
Znaczy wszystko po trochu, bo tutaj w powiecie tarnogórskim raczej nie możemy rywalizować ze szkołą Staszic, także nie ma na nich mocnych. No.
Ja powiem tak, że jeśli ktoś naprawdę lubi budownictwo, architekturę krajobrazu, to polecam tą szkołę, ale jeśli macie wybór, to idźcie do liceum.
Podejrzewam, że warto byłoby zawitać na salę z WF-u i ocenić cały sport w szkole.
Spoczko. To ruszajmy. Tańcząca pani prowadząca.
Witamy w Zespole Szkół Budowlano-Architektonicznych w Budowlance. To jest nasza sala gimnastyczna. Myślę, że mamy się czym pochwalić.
No to chciałem nawiązać do tego tanecznego wejścia. Tutaj macie grupę taneczną. Można coś więcej o nich?
Mamy stworzoną grupę szkolną. Grupa nazywa się The Bricks. Jeśli ktoś zna oczywiście język angielski, jest to nawiązanie, tak.
Cegiełeczki.
Chodzi o cegiełeczki, cegiełki.
Cegiełki. A czy szkoła organizuje sama jakieś zawody sportowe tutaj?
Konkursiki.
Tak, organizujemy. W tym roku skierowaliśmy ofertę do szkół gimnazjalnych w ramach oczywiście takiej promocji. Zorganizowaliśmy zawody z siatkówki. Zorganizowaliśmy w tym roku pierwszy konkurs taneczny, nazwaliśmy go Tańcz z budowlanką. Spotkał się nasz konkurs ze sporym zainteresowaniem ze strony szkół gimnazjalnych. Także chcielibyśmy na pewno kontynuować ten konkurs. W przyszłym roku będzie drugi, mam nadzieję w przyszłości trzeci, czwarty.
15.
Tak, dokładnie.
edycja później.
<laughs>
No to ogólnie you can dance.
Drugi odcinek, druga sztuczka. Co tym razem?
No powiedzmy, że tak sobie będę zwisał.
Zwisał będziesz do góry nogami. A jesteś w stanie teraz coś powiedzieć? Na przykład jak oceniamy tą szkołę pod względem sportu?
Sala gimnastyczna jest bardzo fajna, bo idzie we wszystko pograć. No niestety trzeba przejść przez boisko. Brak siłowni daje trochę minusa. No nie wiem, ale jest to kółeczko taneczne, nie?
Ale jest taniec, a taniec daje dużego plusa. Ja bym dała czwórkę z plusem, z dużym, ogromnym plusem.
Ja też jestem za czwórką z plusem. Już dłużej nie wytrzymam.
No to schodź.
Jesteśmy w bibliotece. Udało nam się znaleźć jednego białego kruka, który właśnie mnie skubie.
Dziobiecie.
Dziobie, dziobie.
Biały kruk jest całkiem spoko. Co prawda jest kartonowo-papierowy, jest na takim, no co prawda lata, ale w bibliotece jest też parę innych perełek. Są takie tak zwane białe kruki, na przykład czasopisma.
Biblioteka jest o tyle dobrze dostosowana, że dla uczniów jest parę stoisk z komputerami.
Fajnie, nie?
Sympatycznie.
Lubisz w ogóle chodzić do biblioteki?
Zostawiam to polonistom. Dorwaliśmy paru chłopców z technikum budowlanego, z którymi porozmawiamy o tym, co tworzą.
I czym tak właściwie się zajmują i czego tak naprawdę się uczą? Zobaczymy. Ile wam czasu zajmuje zrobienie na przykład takiego planu?
W zależności od trudności wykonania to trwa od kilku dni, no siedzimy <laughs> po kilka miesięcy nawet z konsultacjami razem z nauczycielami. Tak, zaczynamy od domku jednorodzinnego w trzeciej klasie, później już mamy właśnie jakieś hale targowe czy usługowo-handlowe.
Czyli coś takiego jak to mam, tak?
No.
A sądzicie, że polskie budownictwo się rozwija, czy stopuje? Jak to widzicie?
Ja sądzę, że się rozwija.
Moim zdaniem też się rozwija.
Unia Europejska te sprawy, no to coś się musi ruszyć w końcu.
No ta Unia Europejska, jak się w Polsce nie uda, to sru za granicę, tak?
<laughs> No właśnie.
Gdzie najlepiej upolować nauczyciela?
W pokoju nauczycielskim?
Dokładnie, i zawitamy do tej jaskini lwa i zobaczymy, kto tam się czai.
Tylko że wiesz, trwają lekcje, więc może tam nikogo nie być.
Wierz mi, ktoś tam na pewno będzie.
Tak? O, dzień dobry.
Dzień dobry. Szkoła uczestniczy w wielu programach. I to
Są one wypisane w informatorze i brzmią całkiem interesująco.
No, my jesteśmy bardzo otwarci na innowacje i w tej chwili pracujemy nad takim projektem Leonardo da Vinci. To jest taki projekt, który gdyby tak przełożyć to na język uczniowski, będzie pomagał każdemu jednemu absolwentowi czy wychowankowi naszej szkoły w korzystaniu z wiedzy nie tylko poprzez książkę, ale poprzez swój własny komputer. W tej chwili nasi nauczyciele uczą się tworzyć właśnie, czyli przenosić ten swój papierowy czy ustne wypowiedzi na elektroniczną wersję, tak, żeby właśnie taki jeden uczeń wchodząc ze szkoły mógł sobie włożyć słuchawkę do uszu i nie tylko słuchać muzyki, ale też trochę się pouczyć.
formę cyfrową. Ta-da-da-dam!
Wiadomość z ostatniej chwili.
Odnaleźliśmy sklepik szkolny.
Niestety jest zamknięty. Ale wiesz, zawsze jest sklepik, jest impreza.
No tak. Jest bardzo ciekawa kartka na biurku. W sklepiku używamy słowa proszę.
Bardzo proszę o pączka. Tu przynajmniej chyba są pączki, nie?
Podobno tak. Najlepsze.
Mamy kilka pytań dotyczących tej szkoły, ponieważ dla wielu młodych ludzi głównym problemem jest wybór ścieżki życiowej, ścieżki zawodowej. A jakie możliwości zawodowe daje ta szkoła swoim absolwentom?
Absolwenci tej szkoły bez większych problemów dostają się na studia techniczne, politechniczne. Najczęściej wybierają budownictwo, architekturę, ale również inne kierunki techniczne. Uczniowie zasadniczej szkoły zawodowej wybierają technika uzupełniająca i najczęściej tutaj w Centrum Kształcenia Ustawicznego w Tarnowskich Górach. Ostatnio jest boom na murarzy, bo wiadomo, <laughs> na posadzkarzy <laughs> właśnie.
Dużo się buduje.
Cieśle.
Czyli szkoła kształci złote rączki po prostu.
Tak, ja uważam, że kształcę złote rączki. Ja w ogóle bardzo lubię młodzież, bardzo lubię swoją pracę i życzę wszystkim młodym nauczycielom, aby mieli taki zapał do pracy w szkole jak ja.
Pokażę Ci, jak wygląda ubikacja dziewczyn.
Z przyjemnością.
Znowu jest mydło i znowu mi pasuje do sweterka, ale super.
Przez mydła.
I mają ręczniki, i mają nawet instrukcję mycia rąk. Nie no, spoko, w tamtej szkole tego nie było. Nanieś odpowiednią porcję mydła lub środka dezynfekcyjnego. A później dezynfekcuj se ręce według schematu, tam i z powrotem. 5 ruchów. Raz, 2, 3, 4, 5. A teraz pocieraj dłoń o dłoń.
No pocieram.
Ale kitnie. Oczywiście musisz tam zajrzeć.
Ciekawe, czy ktoś przyjdzie. Cześć.
Ty zobacz. Ale zapasowa jest szara.
Życie też może być szare i do dupy.
No chodźmy.
Jak ci się podobała ta szkoła?
Trzeba powiedzieć, że jest to kameralna szkoła i nie trzeba się po niej nachodzić. Jest mało schodów i żeby na przykład zrobić cały dzień z lekcjami, to nie wracać chyba takim zmęczonym, co nie?
Znaczy to mała to jest fajnie i nie fajnie. Wszyscy się znają, ale też oczywiście brak miejsc pewnych. No, brak auli, brak siłowni, przejście na salę gimnastyczną jest takie nijakie.
No, zwłaszcza zimą.
No,
Szkoły? No, szkoła mi się podoba wizualnie, więc dałabym jej 5.
piątka, ja piątki bym nie dał.
Nie dałbyś?
Nie, za brak tych paru rzeczy, no szatnie są małe. Wchodząc do szatni, trzeba się tutaj poczekać, no, oddajesz swoje rzeczy, dostajesz numerek.
Poza tym trochę śmierdzi w tej szatni.
Numerek, potem jak wychodzisz tutaj, wiesz, tłumy ludzi, każdy z numerkami, kurtkę, kurtkę, kurtkę. No i minus ogromny za szatnię, bo jest malutko, ciasno.
Rzeczywiście. Mhm.
No ja bym ocenił, jeżeli chodzi o infrastrukturę, też na 4.
Na 4?
Na 4.
A to może pójdziemy na kompromis i ocenimy na 4 z plusem.
Na 4.
Na 4.
Dobra.